Cześć, witaj, pozdrawia Braciak. Jest dzisiaj chyba dwunastego września. A no tutaj pokażę Wam, jak przygotowuję sobie tutaj okolice mojej pasieki nasadzeniami roślin miododajnych. No tutaj jest takie wrzosowisko założone w zeszłym roku, ale te wrzosy słabo są oblatywane przez pszczoły. No i doczytałem się w pasiece chyba z tego ostatniego wydania z tego roku, że właśnie nie wszystkie wrzosy są miododajne i trzeba szukać tych właśnie specjalnych gatunków, żeby pszczoły na to latały. Więc no to ładnie wygląda, ale generalnie pszczół na tym nie ma. A tutaj mam posiane taki poplon, to taka mieszanka traw łąkowych i faceli. No i jak widać tutaj coś kwitnie i pszczoły nawet na to latają trochę. Teraz czasem na faceli jest to tak jak tutaj po dwie, trzy pszczoły. No tutaj mam inne poplony posiane na takich małych kawałkach, malutkiej gorczyca. Tam jest mój ogródeczek i tam też jest resztka już roślin, które kwitną. To rukola kwitnie tak na biało i na żółto, też pszczoły na tym są. Tutaj z tej strony jest posiana kocimiętka, jest jeszcze dosiewana. Mięta, szałwia. Tutaj mam budleje. O, na budlejach jest mnóstwo motyli. Naprawdę kilkanaście. Dojdą nowe budleje jeszcze w tym roku. Będą wsadzone jakieś sześć krzaków, jeżeli dobrze kojarzę. To jest klon tatarski, ale poza tym, że się przebarwia ładnie na czerwono jesienią, to na razie nie widziałem na tym pszczół. A co u mnie na pasiece? No sezon powoli się kończy. W zasadzie zaczyna się nowy, bo po ostatnim miodobraniu skończył się ten poprzedni sezon. Ja w tym roku zebrałem, jeżeli dobrze kojarzę, siedemdziesiąt trzy kilogramy miodu. Jestem umiarkowanie zadowolony, bo to dla mnie i dla mojej rodziny wystarczy i dla znajomych na zimę. Ten rok postawiłem na rozwój pasieki. Nie wszystko mi się udało zrealizować tak, jak chciałem. No liczebność mi się udało zrealizować ponad miarę ze względu na dokupienie tych dziesięciu uli, dziesięciu rodzin. Ja złapałem chyba trzy czy cztery rójki. Więc no, jeżeli chodzi o liczebność, tak. Jeżeli chodzi o takie posterowaniem rozwoju rodzin, to no niestety jeszcze sobie z tym do końca nie radzę i jest kwestia tego rozwoju wiosennego. No jednak wyszły mi chyba trzy czy cztery rójki, więc coś robię źle, więc będę, będę teraz wyciągał wnioski i na przyszły rok będę chciał, że tak powiem, no, doprowadzić do tego, że te pszczoły mi się przede wszystkim nie wyroją i nawet jeżeli będzie pogodowo tak jak w tym roku, to będę miał więcej miodu niż, niż w tym roku, tak średnio z rodziny.
No, tym takim zabiegiem antyrójkowym to jest oczywiście to wymiana matek. No i ja będę właśnie dzisiaj wymieniał matki. Zamówiłem siedem matek i w tych rójkach oraz w rodzinach, gdzie matki są zeszłoroczne albo rójkowe, wymienię matki. W tym roku też podjąłem te próby poławiania pyłku i to mi się nawet całkiem udało, bo przez te trzy dni złowiłem jakieś trzy kilogramy i to na moje potrzeby na zimę zupełnie wystarczy. Bardzo fajnie pszczoły nosiły pyłek właśnie tak od połowy sierpnia, przełom sierp-, <clears throat> sierpnia i września. <clears throat> Naprawdę było dużo pyłku z nawłoci. Tu niedaleko jest też takie pole gorczycy, jakieś pięć hektarów i one od dwudziestego trzeciego sierpnia ładnie zakwitło. Ja mam też taki profil na Facebooku, Braciak Pszczelarz, jak ktoś chce zobaczyć, to tam jest taki czterdziestosekundowy filmik, który nagrałem z tego pola. No ja co, ja dzisiaj podmienię te matki, o ile mi się uda je wyszukać, bo wszędzie mam w zasadzie nie, w jednym mam znakowaną, a w sześciu rodzinach mam nieznakowane. I co będę chciał, no to tak jak mówię, wyszukać matki i poddać te nowe. No z tego, co rozmawiałem z pszczelarzami, to te matki, które są poddawane we wrześniu, one są dosyć dobrze przy-, przyjmowane, bo pszczoły nie mają alternatyw, więc chcę to wykorzystać, ale to, czy ja będę potrafił poddać te matki, czy wszystko będzie ok, no to jest niestety ryzyko, doświadczenia nie mam, więc muszę to wypraktykować. No mam nadzieję, że to się jakoś powiedzie, bo żadnych zapasowych matek nie będę zimował, bo nie mam gdzie, nie mam jak. W przyszłym roku muszę o tym pomyśleć. I co? I no działam z tym, z tą wymianą matek. To, co, co tutaj zaprzyjaźniony pszczelarz mi doradza, to żeby jako sieroce rodzinę, to żeby to trwało w granicach czterech godzin i żeby poddać nową matkę. No to co, ja wrzucam, e, e, że tak powiem, ubranie robocze i idę do pszczół. Ewentualnie z jednego z dwóch uli. Mm, pokażę, jak mi się uda znaleźć matkę, to pokażę, jak ją łapię, jak ją złapałem. Oglądajcie. No i będę sukcesywnie poddawał matki, więc tam w jednej i w dwie, w dwóch rodzinach pokażę, jakie matki poddaję. No i co? I za, za tydzień, półtora zobaczę, jak tam będzie z przyjęciem. Działam. Kolega, od którego kupiłem pszczoły, powiedział mi, że on w ogóle nie używa dymu, tylko polewa pszczoły wodą. Ja spróbuję to samo robić. I tutaj sobie zaparzyłem właśnie miętę i kocimiętkę. No i dolewam to do zwykłej wody. Podobno to pszczoły uspokaja i wcale nie trzeba używać dymu, a one potem nie muszą wentylować gniazda. Więc taki właśnie preparat sobie przygotowałem. No i spróbuję, czy uda mi się z tym robić pszczoły. Podobno łatwiej też, że tak powiem, nie płoszyć matki, jeżeli się nie dymi. No i to, co też spróbuję, to jeden z, kolega w ko-, z ko-, z kolegów w komentarzach mi napisał, żeby Rzucić te rękawice i próbować robić przy pszczołach bez, bez, bez rękawic, w gołych rękach, bo wtedy się ma większe czucie. No oczywiście chciałbym, ale trochę się boję. No dobrze, spróbujmy znaleźć matkę. No już dostałem pierwszą kosę, więc nie wiem, czy to jest dobre i czy mi się uda robić przy tych pszczołach bez rękawic. No i są w górze. Pierwsze żądło zaliczone. Zobaczcie, startują. Ale trudno się dziwić, jest prawie połowa września. One już się niepokoją o zapasy pokarmu, o przezimowanie. Ok, no tutaj jest pusta ramka, nie będę jej tu przeglądał, bo to nie ma sensu, nie o to chodzi. W tych akurat rodzinach, w części rodzin testowałem te paski nasączone kwasem szczawiowym, paski glicerynowe. Chodzą mi po rękach, na razie dostałem tylko jedno żądło. Szukam matki. Nie ma, ale trudno się spodziewać na tej ramce w tym miejscu, że będzie matka. Spryskajmy je. Nie mam zapalonego nawet podkurzacza, więc może się okazać, że słabo będzie. O, zobaczcie, tutaj ona urządliła pasek. Chyba ma żądło na wierzchu, ale go nie straciła. Fajnie się pracuje bez rękawic. To trzeba przyznać. Dużo wygodniej. I no, ma się lepsze czucie ramki pszczół. Na pewno się tak nie gniecie palcami. Natomiast no, ta obawa jeszcze we mnie mocno siedzi. Oczywiście jedno czy drugie żądło, jak się dostanie, to nie jest jakiś tam wielki problem dla mnie. Natomiast chodzi o to, że czasem rodziny mocno się pobudzają i wtedy jak już jedna człowieka urządli, to one wariują i, i po prostu inne zaczynają atakować. Tak. W tej rodzinie też próbowałem e, zebrać miód nawłociowy. E, widzicie, latają mi koło rąk, ale nie żądlą. E, I miały półnadstawkę, ale doszedłem do wniosku, że nic z tego nie będzie. E, I e, oddałem im tą nadstawkę pod spód, żeby sobie przeniosły ewentualnie te trochę nakropu, który tam był, żeby sobie przeniosły do góry, do gniazda. I pod spodem jest właśnie półnadstawka. Widziałem nawet jednego trutnia.
Ale matuśki tu nie widzę. Tu jest czerw na wygryzieniu. Jeszcze kilka pojedynczych komórek z larwami. Tu po bokach sporo pierzgi. Ok. Też jest trochę miodu u góry. Wianek można powiedzieć. No też stwierdzam, że dobrze jest pracować wolniej przy pszczołach. To one się dostra-, dostaja-, dostrajają do pszczelarza. Jeżeli pszczelarz jakoś spokojniej, delikatniej, wolniej, to pszczoły też. No gdyby się udało, o, właśnie to można palcami, można odsunąć pszczołę. O, drugie żądło dostałem, więc zaraz będzie więcej w tym miejscu. Można próbować odsunąć pszczołę, bo jak cię ma harnąć, to cię jednak harnie. Tutaj jest już cała ramka e, z pokarmem. Pojedyncze komórki, pyłek pierzga. Jeden truteń. Ciężka ramka, ciężko się nią operuje. Trutnia widzę, to może i matkę zobaczę. Mam nadzieję, że matka nie zeszła w dół na te ramki do półnadstawki. No i plan awaryjny jest taki, że jeżeli mi się dzisiaj nie uda matki znaleźć, to muszę podjąć drugą próbę jutro i matki po prostu będą sobie czekać w klateczkach, aż je podłożę. No latają mi koło rąk, ale i tak nie jest tragicznie. Tu mam pyłek, e, przepraszam, tu mam czerw na wygryzieniu, trochę pokarmu, jeszcze pojedyncze trutnie zaczerwione. To jest ciekawe. No nie, tutaj nie ma.
Tak, jak się nie ma rękawic, to się delikatniej postępuje z ramkami, bo czuć te pszczoły. No nie żądlij mnie. Po co ci to potrzebne? No, czyli czwarte żądełko dostałem. To jest taka profilaktyka antykowidowa. Był artykuł, że pszczelarze z Wuhan w Chinach zostali przebadani i żaden z nich nie zachorował na wirusa. Przebadali tam jeszcze jakichś innych pracowników związanych z pszczelarstwem i też nie zachorowali. Pszczoły się niepokoją. To jest pierwszy ul, który przeglądam. Wolałbym mieć sukces, bo strasznie to jest zniechęcające, jeżeli mam tak zrobić siedem razy i nie wypatrzę matki, to będzie słabo. Widać, że w miejscach, gdzie się przewiesza te paski z kwasem glicerynowym, z kwasem szczawiowym, to pszczoły, nie wiem, wygryzają chyba ten czerw, który tutaj jest, bo nagle te komórki są takie płaskie i puste. No właśnie. I teraz, gdybym był w rękawicach, to pewnie bym położył tą ramkę, a tak czuję pszczoły i moczę was, dziewczyny. Czuję pszczoły i postępuję dużo delikatniej. Właśnie, nauczyć się pracować bez rękawic. No i znów chcesz mi urządlić. Idź, dziewczyno, bo nie chciałbym już dostać żądła. Poszukuję mateczki. Tutaj mamy larwy jeszcze. Truteń. Matka, pokaż się. No to jest taka bardziej ramka, na której mogłabyś być, ale nie widzę.
Tu jest całe jeszcze posiane larwami. No to one się już wygryzą na koniec września. No zobaczymy, jaki będzie układ pogody. Pogodę w tym roku też zapowiadają e, niby taką, że są tam jakieś, badają niże azorskie, jakieś z nad Islandii i że niby jakiś współczynnik jest, który mówi, że w tym roku będzie wczesna i ostra zima. Więc dobrze by było, żeby pszczoły nie miały za długo e, czerwiu. No tutaj zacznę zalewać to gniazdo ostrzej. W zasadzie już zalewam. I one sobie też przenoszą trochę z tej nadstawki, która jest pod spodem, więc powinny ograniczać matkę. No i co, matuli nie widzę. Czerwiu, cała ramka czerwiu na wygryzieniu. Pojedyncze larwy. No i co? No i matki nie znalazłem. Kontrolnie zobaczę tą ostatnią ramkę, ale to chyba jest bez sensu. Zdarzało mi się widzieć matkę na ostatniej ramce, ale nie w sytuacji, kiedy była ona w większości z zapasem. O, i tu jest piękna rameczka z zapasem, z pierzgą. Kurczę, trutnia widzę. O, jest matka, jest matka. Świetnie. Nie wiem, czy to widać. Tutaj jest. To ja cię, kochana, złapię. Mam sukces, ale fajnie. Świetnie, mam sukces. Złapałem mateczkę. Na ostatniej ramce. No to tego bym się nie spodziewał. Idźcie, dziewczyny. Dostaniecie nową mamuśkę dzisiaj za kilka godzin. Dobra, świetnie. No to co, dziewczęta, delikatnie się dosuwamy. No to co, na dzisiaj kończę. Matka została złapana. W kolejnym odcinku dowiecie się, jak mi poszło z łapaniem pozostałych matek i jak ewentualnie jest z przyjęciem, ale to będzie gdzieś za około dziesięciu dni, tak myślę. siedmiu do dziesięciu dni. Pozdrawiam serdecznie, cześć.